Wzorem lat ubiegłych Rada Wspólnoty Samorządowej w dzielnicy Sobięcin zorganizowała koncert charytatywny, który po raz kolejny odbył się w auli Wałbrzyskiej Wyższej Szkoły Zarządzania i Przedsiębiorczości.
Ja osobiście niezmiernie się cieszę z tego, że Rada Wspólnoty Sobięcin-Gaj nawiązała ścisły kontakt z Gajem. Już to trwa od ubiegłego roku i myślę, że z każdym rokiem będzie lepiej. I nasza Rada Wspólnota Samorządowa Sobięcin-Gaj na pewno jeszcze będzie może najlepszą w Wałbrzychu. Dziękuję. Chciałem jeszcze dopowiedzieć, że koncert charytatywny pod hasłem Przyjdź, posłuchaj, pomóż trwa już od wielu lat i pieniążki, które zbieramy na tym koncercie, są przeznaczone dla dzieci na ferie. Jeżeli będzie śnieg, a Bóg dopomoże, to zrobimy kulig. A jeżeli śniegu nie będzie, to na pewno pojedziemy wszyscy do akwaparku w Świebodzicach.
W tegorocznym koncercie udział wzięli uczniowie wałbrzyskich szkół oraz scholi kościelnych.
Mieliśmy bardzo dużo prób. Występowali, występowaliśmy też w szkole naszej, będziemy też w kościele występować, ale bardzo się cieszymy, że tutaj jesteśmy i że mogliśmy wystąpić.
Dzisiaj na koncercie charytatywnym mającym na celu pomoc dzieciom zaśpiewałyśmy jako zespół Perełki.
Dzisiaj będziemy śpiewały kolendy i pastorałki, między innymi Okruchy po kolędzie, Chrońmy tę chwilę, Dzisiaj w Betlejem, chóry anielskie, tak?
Nie tylko szkoły wsparły ten szczytny cel. Do akcji zbierania funduszy, które będą przeznaczone dla dzieci z dzielnicy Sobięcin, włączyli się instruktorzy Z H P z kręgu instruktorskiego Feniks. Każda ze szkół i zespołów wokalnych i muzycznych zaprezentowała ciekawe formy występu, które były bez wyjątku oklaskiwane po każdym występie.
Zagrałam dzisiaj dwie kolendy. Pierwsza była Silent Night i Mary's Boy Child. Zagrałam tutaj, żeby pomóc biednym dzieciom.
Przed chwileczką wziął, wystąpił chór szkolny Trele Morele, działający przy publicznym gimnazjum numer cztery. Zaśpiewał kilka utworów ze swojego repertuaru i czym wziął udział w akcji charytatywnej, w koncercie charytatywnym dla dzieci z Sobięcina. Obecnie właśnie odbywa się kwesta na rzecz dzieci z dzielnicy Sobięcin.
Podczas koncertu wolontariuszom i organizatorom udało się zebrać kwotę blisko tysiąca złotych. O cel i na to, co dzięki tej kwocie zostanie zrobione, zapytaliśmy głównego organizatora Romualda Lindnera.
Odbył się pełnym sukcesem. Wystąpiły dzisiaj kilka szkół. Wystąpiło czwarte gimnazjum, trzecie liceum, liceum Sióstr Niepokalanek, zespół Feniks i najmłodsi, którzy pierwszy raz wystąpili na naszej uczelni, to zespół szkół przedszkolno-szkolnych numer dziewięć z Gaju. Zebraliśmy dzisiaj dziewięćset złotych. Te pieniążki będą przekazane na ferie. Zorganizujemy dla nich albo kulig, gdy będzie śnieg, a jeżeli śniegu nie będzie, to dzieci pojadą do akwaparku w Świebodzicach. Chciałem Państwu jeszcze powiedzieć, że te dzieci, które występowały i te dzieci, które potrzebują wsparcia, to są dzieci, dla których jeżeli dzisiaj zainwestujemy, to to będziemy mieli na przyszłość. Na przyszłość będziemy mieli bezpieczeństwo, spokojny byt, emerytury. I te wszystkie dzieci musimy o jednym pamiętać, że są nasze wspólne polskie dzieci, o które musimy naprawdę dbać. Dziękuję.
Koncert charytatywny można więc po raz kolejny uznać za udane wydarzenie zarówno w Wałbrzychu, jak i w dzielnicy Sobięcin.
Powiedzcie, czemu to czemu? Bo ludzie go nie witają.